Cześć kochani!
Cześć!
Witamy z centrum handlowego, do którego idziemy zrobić taki przegląd. Idziemy zrobić przegląd jesiennych płaszczy, jesiennych kurtek, jesiennych okryć. I jeżeli coś spektakularnego znajdziemy, to ja to będę przymierzać. I zobaczycie od razu, jak te rzeczy wyglądają na mnie. Specjalnie założyłam kremowy sweterek, kremowe spodnie. Słuchajcie, tak, jestem cała na jasno, żebym mogła przymierzyć wszystkie kolory i żeby to ładnie wszystko grało. Więc jeśli taki vlog będzie się podobał i chcecie takie przeglądy jesienne, to łapki w górę, łapki w górę. Pokaż Karola też łapkę w górę. Tak, tak, łapki w górę i co? Nie pozostaje nic innego, jak założyć maseczkę.
Ja też zakładam.
Karola, tak. Karola ma kwiatki, ja mam niebieską. No i co? Idziemy na zakupy. I tak jak mówiła Karola, proszę bardzo, w Zarze dalej kolory wrzosowe, pistacjowe. Na razie szukamy, szukamy, szukamy. To ja? To kurtka, fajna. No i nic, idziemy powoli. I Karola znalazła dla mnie co?
Nie dla ciebie, ale męskie, ale piękne.
Fajny męski garnitur. Myślałam, że już dla mnie.
Nie.
Dobrze, to idziemy szukać. Dobrze, Karola ma tutaj w Zarze, to Karola ma oko. Ja nie. I pamiętaj, patrzymy też na składy, dobra?
Nie, to nie, to jest... Nie.
Oj, oj, lichy, lichy.
Nie.
W dotyku już od razu widać. No dobrze, idziemy, damy znać, jak coś znajdziemy, ale Karola już coś znalazła. No to fajne, tylko to cieniutkie.
No ale to ma być na jesień, czy nie? Czyż nie?
Czyż tak? Szukamy, słuchajcie, na jesień. Także,
Wełna, wiskoza.
wiesz co, ja to przymierzę, bo mi się podoba ten kolor. Słuchajcie, ja teraz muszę ruszać się powoli, bo widzicie mnie w wielu lustrach. Ale to jest ten płaszcz, który znalazłyśmy jako pierwszy w Zarze. Tada, tada, co myślicie? Zobaczcie, jak się pod kolor ubrałam. Płaszcz, który kosztuje 349 zł, rozmiar M. M jest dobre. On jest taki troszeczkę oversize'owy, luźny. Zapinany na jeden guzik i wygląda to, słuchajcie, tak.
Może pokażemy od razu numer.
Pokażmy numer. Jakbyście były zainteresowane. Okej.
Mi się ten płaszcz bardzo, bardzo podoba.
Podoba Ci się?
Bardzo. Sama bym w takim chodziła cały czas.
A to jest Twój styl. Zgadza się.
Tak, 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 tak.
Powiem Wam, że też się w nim fajnie czuję. Nie jest to może na 100%, ale Ale jest dosyć cienki, no ale szukamy na jesień.
Tak.
Zimę to będzie trochę później. Zresztą zimowy będzie kożuszek, który Wam pokażemy dla równowagi.
Tak, przebieraj się w kożuszek.
Dobra. No i teraz coś dla równowagi. To może być na zimę, ale wiecie, ja na zimę to lubię troszkę dłuższe, żeby jednak dupeczkę zakryło.
Ja też.
Jednak taki kożuszek to wygląda stylowo, więc tylko do samochodu i z samochodu. Do restauracji tylko, wiecie, takie przejście. Bardzo ciepły, bo już po prostu cała płynę, więc jest mi w nim gorąco. Podoba mi się, no jest w tym coś takiego uroczego.
Numer pokażemy.
Proszę bardzo.
299 zł tutaj i do rozmiaru XXL.
Więc coś na jesień, coś bardziej na zimę. Ja oczywiście będę nosiła rozpięte, jak to ja.
Ja też.
Fajne. Informujemy, że coś takiego jest w całkiem niezłej cenie. No a teraz klasyk. Przebieram się w klasyk. Dziewczyny, proszę bardzo, klasyk nad klasyki. Jest to płaszcz, słuchajcie, w 75% wykonany z wełny, więc musi być od razu trochę droższy, ale jakościowo to się czuje. I zobaczcie jego cenę. 499 zł, ale ja czuję po nim naprawdę niezłą jakość. Fajny jest, to jest taki kolor wielbłądzi, pasuje. To nie jest moja długość, jest to długość dla pań, które na przykład chodzą w garsonkach czy w spódnicach, prawda?
Tak, bo kolana wtedy przykrywa i nie widać tego dołu spódnicy.
Dokładnie. Dokładnie. A nie ma nic gorszego, dziewczęta, niż krótszy płaszcz, a potem spódniczka pod tego płaszcza. A tak wszystko pięknie chowa. Tu jest, słuchajcie, ramiona bardzo ładnie. No, klasa. Kosztuje swoje, ale czuć jakość. Chyba bym wolała jednak wiązany.
Tak, ja chyba też.
Prawda? Jeżeli taka długość, to wiązany, ale dla Was, dziewczyny, do pracy mówię, że coś takiego jest w Zarze.
Związany, tak.
Fajne, czuje się to. Oczywiście nie mogło mnie zabraknąć w Massimo Dutti. Jak wiecie, to jest mój ulubiony sklep. No i musiałam coś przymierzyć i patrzcie na to. To jest płaszcz szyty na mnie, krótko mówiąc, Karolina stwierdziła. Tak stwierdziłaś? Powiedz teraz, potwierdź to.
Tak, oczywiście, no ten płaszcz jest przepiękny, sama bym taki kupiła.
Tak naprawdę to było tak, powiem szczerze, że Karolina przeszła przez cały sklep i od razu poszła właśnie po ten płaszcz, mówi: Suzy, musisz przymierzyć. Słuchajcie, piękny i teraz mówię od razu, numer referencyjny pokażę. 849 zł, ponieważ jest to nowa kolekcja. No i słuchajcie, przymierzamy, tylko przymierzamy taką perełkę. Piękną perełkę.
Jest takie to piękne, podoba mi się. Wiecie co, najlepsze jest to, że coś takiego podobnego mam w domu, więc wiecie co zrobię? Pierwsze co zrobię, to zaniosę to do pralni, wyczyszczę i będę chodzić. Przypomniałam sobie, że mam bardzo podobne futerko w domu.
Przymierzamy dalej.
Piękne.
Tak.
I ostatnia cudowna kurtka, jak najbardziej w trendach. Dlaczego? Ponieważ pikowana, ponieważ czarna, ponieważ skórzana. To wszystko będzie modne tej jesieni i zimą. Powiem tak, czarny, nie mój kolor, ale w tej kurtce czuję się jak milion dolarów. Właśnie się przeglądam w lustrze. Fajna jest. Jaka mięciusieńka, jaka miła, jaka sympatyczna. I teraz słuchajcie, chwila prawdy. To zaboli najbardziej. 1790 zł, ale słuchajcie, to jest kurtka nie na jeden sezon, to jest kurtka, słuchajcie, na wiele, wiele długich sezonów. Cudna. Do zakochania się. Ale ja tak naprawdę dzisiaj poszukuję płaszcza, takiego klasycznego, w kolorze kamelowym, karmelowym, takiego do połowy uda, powiedzmy. I takiego szukam, bo o ile kurtki mam, to z płaszczami u mnie gorzej.
Nie, ale ta kurtka jest przepiękna.
Ale świetna jest, nie?
Naprawdę bardzo mi się podoba i to jest taki totalnie mój styl.
Absolutnie mój też. Ach, zakochałam się. A teraz patrzcie na ten oto płaszcz, który po prostu zakochałam się, jak tylko założyłam. W ogóle zabawne jest to, bo dzisiaj cała moja stylizacja, sweter, pasek, spodnie i buty, to jest Massimo Dutti, od góry do dołu i ten płaszcz. Słuchajcie i zobaczcie, o tym Wam mówiłam w którymś z vlogów, że właśnie w Massimo fajne jest to, że to jest taka garderoba kapsułowa, że tam się wszystko razem ładnie łączy. I widzicie, ten płaszcz pasuje idealnie, jeśli chodzi o kolory i ciach. Teraz patrzcie.
I długość jest super.
Słuchajcie, ja byłam przekonana, że ja szukam płaszcza do połowy uda, a teraz powiem Wam, no super jest ten płaszcz. I trzeba wspomnieć co? Że ten płaszcz jest też w kolorze czarnym.
Także w kolorze czarnym, tak. I kosztuje 999 zł.
Pięknie.
Więc byłam pewna, że będzie droższa. Jest naprawdę spoko cenie. Jak za płaszcz to jest naprawdę dobra cena.
Bardzo dobra cena. Co myślicie? Dajcie znać. Brać czy nie brać?
Brać.
Czy szukać dalej?
Brać.
A Karola mówi, że brać. No dobrze, to lecimy jeszcze do jednego sklepu. Jestem. Słuchajcie, taki... Jesteśmy w Mango. O, to powiedzmy, taki lekki płaszcz. Bardzo cieniutki, ale czuję, że ciepły. Słuchajcie, ten płaszcz jest szyty ręcznie, to jest ważne. I co jest jeszcze ważne?
Że jest wełniany?
Że jest wełniany, to jest też bardzo ważne. I kosztuje 599 zł. I to jest taki kolor nietypowy, jeśli chodzi o mnie, ale podoba mi się. Tylko że on jest dużo za duży, bo to jest SK.
No i to jest SK. I on chyba ma być taki oversize'owy.
No, on ma być taki duży.
Ja bym się w takim dobrze czuła. To jest taki mój styl.
To jest twój styl, dokładnie.
Bardziej mój niż twój, ale...
Ale fajne. Dobra, przymierzymy coś jeszcze.
I tutaj ważna informacja, ten płaszcz zrobiony jest z wełny z recyklingu. To jest ważne. To jest ważne. Chronimy środowisko. Słuchajcie, rozmiar M. Taki też dosyć. Tutaj w ramionach dobry, a tutaj taki... Ale chyba płaszcz powinien jednak być większy, co dziewczyny?
Tak, tak.
Chyba dobra będzie ta M-ka. O, jak zapnę. Tak to się prezentuje. Co myślicie?
Taki klasyczny, taki klasyk, który warto mieć w szafie.
Taki klasyk. Taki nudny klasyk, ale warto taki mieć. Kosztuje 349 zł. Dziewczyny, tak czy nie?
Tak, ja jestem na tak. Ja mam taki czarny płaszcz. Jestem z niego bardzo zadowolona.
Słuchajcie, to jest ciekawe, bo ja wszystkie płaszcze noszę najczęściej rozpięte.
A to ja też.
W ogóle nie zapinam. Wolę iść tak, niż zapiąć. To już tak mam, ale też pięknie. Klasyka zawsze się obroni. Ta-da-da-da. A teraz kolejny sklep, Olsen. I tutaj znajdziemy stylizację na bloga, bo coś szukamy. A przy okazji stylizacji na bloga chcę Wam pokazać, proszę bardzo, taka propozycja jesienna. Lekki płaszcz. Co Ty, Karola, myślisz?
Fajny i bardzo jesienny.
I fajny taki jesienny, prawda? I wiążemy sobie bardzo i krateczka w trendach, i leciusieńki. I czuję się w nim doskonale.
I w takiej właśnie to mi się on kojarzy z taką stylizacją, właśnie jak ty mówiłaś, że taką jeździecką. Że takie buty do tego oficerki i...
Jeździecką, tak? Oficerki buty, tak? I taki płaszcz jest fajny. Chodźcie do lustra ze mną, kochani, chodźcie. Bo ja chcę się jeszcze przejrzeć dokładnie. Oczywiście ja bym go nosiła chyba raczej jak to ja, wiążąc z tyłu, bo ja tak lubię. Ale dziewczyny, wy możecie po bożemu, czyli normalnie tak. Fajny jest, bo widzicie, tutaj mam jasne przy szyi, czyli tak jak lubię, a tutaj jest ciemny. A teraz sprawdźmy, ile ta przyjemność kosztuje, słuchajcie.
Ja zrobię może od razu.
1499 zł i od razu wskazówka. To jest mój rozmiar. Czyli 36 normalne, francuskie 38. Podoba mi się. Podoba mi się, natomiast wiecie, że ja lubię jasne kolory. Tadam, dziewczyny, i coś dla Was. Lekka kurtka. Wy wiecie, że ja nie lubię ciemnych kolorów, ale pokazuję Wam, że jest coś takiego.
Ale pasuje ci ten kolor.
Ale Karola mówi, że pasuje.
Fajnie w nim wyglądasz.
Świetna jest ta kurtka, bo jest leciusieńka, wiecie? Naprawdę lekka. Więc to to, czego my Polki lubimy. Lekko zarzucić i lecieć, tak? Lubimy wygodną modę. Ja na przykład bardzo.
Tak, ja też.
Dobra, sprawdzamy cenę jeszcze.
I teraz tak, a widzicie, bo tu jest jakiś specjalny system, żeby mi było ciepło i bardzo ciepło. Proszę bardzo, bo cena Was może interesować, 1149 zł, 36 rozmiar dla mnie jest ok. No i jak dziewczyny, podobał się taki przegląd jesiennych płaszczy i kurtek? Jeżeli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę.
Ja już daję, bo mi się podobało.
Koniecznie. Wiecie co, ja jestem taka ogólnie organizacyjnie nieogarnięta, więc nie wiem, czy najpierw będzie stylizacja na blogu z tym, co mam tutaj, a jest tu coś jesiennego, czy najpierw będzie ten przegląd, który zrobiłyśmy. Nie wiem, ale będzie.
Ale to jak coś, to podlinkujemy.
Jak coś, to po prostu czytajcie wszystko pod vlogiem, tam wszystko zawsze linkuję. Bardzo dziękujemy za dziś. Łapki w górę, jak się podobało. Subskrybujemy, subskrybujemy, lajkujemy, kochamy. Pa!
Pa!